Podeszło do Pana Jezusa kilku saduceuszów, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania. I zagadnęli go w ten sposób: Nauczycielu, Mojżesz tak nam przepisał. Jeśli umrze czyjś brat, który miał żonę, a był bezdzietny, niech jego brat weźmie wdowę i niech wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było siedmiu braci. Pierwszy wziął żonę i umarł bezdzietnie. Wziął ją drugi, a potem trzeci. I tak wszyscy pomarli, nie zostawiwszy dzieci. W końcu umarła ta kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc, którego z nich będzie żoną? Wszyscy siedmiu bowiem mieli ją za żonę. Jezus im odpowiedział: dzieci tego świata żenią się i za mąż wychodzą, lecz ci, którzy uznają, uznani są za godnych udziału w świecie przyszłym i w powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić. Już bowiem umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom i są dziećmi Bożymi, będąc uczestnikami zmartwychwstania. A że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zaznaczył tam, gdzie jest mowa o orzaku, gdy Pan nazywa, gdy Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją. Na to rzekli niektórzy z uczonych w piśmie: Nauczycielu, dobrze powiedziałeś, bo nic nie śmie, bo o nic nie śmieli już go pytać. Oto słowo Pańskie. Na chwilkę usiądźmy na momencik. Dane mi było dzisiaj króciutko dzielić się tym słowem przedziwnym, zwłaszcza tym trudnym z Apokalipsy, bo oczywiście możemy podejść tak sekciarsko do tego słowa apokaliptycznego i próbować się skojarzyć, kto to byli ci prorocy Pana Boga, którzy ogniem z ust swoich, czyli mocą słowa, ogniem Ducha Świętego <clears throat> potrafili w cudzym słowie zabijać swoich przeciwników. Niekoniecznie fizycznie, ale duchowo. Kto to, co to była za bestia, która ich uśmierciła.
A później po trzech i pół dnia, też jakiś dziwny termin, zmartwychwstali, zostali wzięci do Pana. Jak zaczniemy wchodzić w takie dywagacje, bardzo konkretne skojarzenia, no to z tym szacunkiem, nie chodzi o to, żebym ja z kogoś kpił czy się wyśmiewał, ale wejdziemy w taki sposób myślenia świadków Jehowy, którzy z siedem czy osiem razy daty końca świata przepowiadali, żadna z nich nie wypaliła. Bo oni liczyli czasy czasów i połowa czasu i odnosili do księgi Daniela i jeszcze skądś tam brali i wymyślili najpierw, że w tysiąc dziewięćset czternastym roku miał przyjść powtórnie Pan Jezus. Jak nie przyszedł, no to, to jakoś wymyślili, że duchowo przyszedł. No i wszystkie znaki z tamtego roku pokojarzyli z Biblią różne sytuacje, wydarzenia i wykazywali, tak, to był tysiąc dziewięćset czternasty. Na tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty bodajże, albo ósmy czy szósty, coś koło tego, pobudowali dla patriarchów, którzy mieli zmartwychwstać, ogromne wille, pobudowali domy, no niesamowite rzeczy. No. Później się okazało, że w trzydziestym czwartym znowuż patriarchowie nie zmartwychwstali. No więc był później podział i dzielili się na badaczy Pisma Świętego, byli nawet polscy badacze Pisma Świętego, odłam, byli świadkowie Jehowy, świecki ruch misyjny Epifania. No także dużo, dużo takich rzeczy się działo. Dlatego błędem by było szukać takich, no, interpretacji e, skojarzeniowych. E, ale właśnie dzisiaj to odkrywałem, że właściwie każde pokolenie ma odbierać te słowa jako skierowane do siebie. Bo w każdym pokoleniu są prorocy, czyli ci, którzy mówią w imię Boga. Można to pokojarzyć z autorytetami wielkich świętych, którzy w danych epokach życia Kościoła działali. Można pokojarzyć na przykład Franciszka i Dominika świętych, bo to ten sam czas, bardzo bliski. I pamiętacie ten sen chyba papieża Innocentego trzeciego, nie chciałbym przekręcić, przepraszam za, za taką niewiedzę, za zapomnienie, za to, że nie przypomniałem, ale jak jeden z nich podpierał Kościół i później się bracia Dominikanie i Franciszkanie spierali, to który z nich ten Kościół podpierał, czy Franciszek, czy Dominik? E, no i Franciszek, i Dominik.
Ale było ich dwóch. Było ich dwóch i można by było tak naprawdę przejść przez koleje losy, historię Kościoła i, i bardzo konkretnie szukać tych skojarzeń. Natomiast chodzi o to, żeby każde pokolenie zobaczyło, że, że są ci, którzy w imię Boga mówią, że są ci, którzy bardzo mocno, konkretnie, z autorytetem nauczają, że mają przeciw sobie wielu przeciwników, że ci przeciwnicy pragną ich uśmiercić. Więzili kardynała Stefana Wyszyńskiego, uśmiercili księdza Jerzego Popiełuszkę, teraz dyskredytują, czyli uśmiercają w sercach Jana Pawła drugiego, po to, żeby pamięć dobra o nim zginęła. I, i takie są ruchy e, żądające, nawet już we Francji powstały wcześniej, żeby odkanonizować Jana Pawła drugiego, czyli odwołać jego kanonizację. E, e, więc to uśmiercanie będzie obecne. Natomiast niesamowite jest to, że Bóg wskrzesza. I teraz zobaczcie, możemy się przejmować losem Kościoła dzisiaj i nie trzeba być wielkim prorokiem, żeby wiedzieć po ilości wiernych, którzy tu są i w niedzielę, ilości dzieci, młodzieży. Około osiemnaście procent młodych chodzi na religię, na katechezę we Wrocławiu, no nie? Także to są te, te rzeczy, więc poczekajmy jeszcze cztery pięć lat, czyli kiedy to pokolenie wejdzie w wiek już pełnoletności, to radykalnie, jeszcze bardziej radykalnie będą zamykane kościoły. Nie będziemy w stanie utrzymać oczywiście i parafii i tak dalej. Nie będziemy w stanie takiego podatkowego nałożyć odpowiedzialności finansowej przy zmianie rządowej i władzy, jak jest w innych państwach, więc z tytułu nawet historycznej to może największe zabytki gdzieś tam jakoś przetrwają, no nie? Natomiast no, to jest wizja. To, że nie pozostanie kamień na kamieniu, to się nie odnosiło tylko do Jerozolimy, chociaż też i to się wszystko wypełniło, bo te teksty ewangeliczne były przed zniszczeniem Jerozolimy, przed diasporą, czyli rozproszeniem Izraela. Ale to też bardzo konkretnie można odnośnie tych naszych kościelnych struktur bardzo konkretnie odnieść i do tych rzeczywistości, które które gdzieś tam przyklepywały i grzech, i skandale, nie wiadomo co jeszcze. Oczywiście cierpią na tym święci, cierpią na tym ci, którzy szli całym sercem swojej świętości za Bogiem. Ale cóż, w każdym pokoleniu święci byli skazani na cierpienie i na to, że ich zabijano, że ich nienawidzono. I dzisiaj jest też taki, taka rzecz dla nas, że jeśli zechcemy pójść za Panem Jezusem, to miejmy świadomość, że my też z tą nienawiścią będziemy się spotykać, że nas też będą chcieli uśmiercić słowem, obmową, skojarzeniem, przeinterpretowaniem faktów z naszego życia, oskarżeniem o dziwne rzeczy, przeinterpretowaniem tego, co robimy, przypisaniem nam jakichś chorych intencji. Dokładnie. Już nie mówię o tym, że poza plecami, a teraz już coraz częściej i nawet publicznie, czy twarzą w twarz, w sensie obrzucać różnymi obelgami, oskarżeniami. To będzie, więc słuchajcie, to, to nie ma się co oszukiwać, że nie będzie. Pamiętacie, jak mówiłem pierwszego listopada o pierwszym błogosławie-, dziewiątym błogosławieństwie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają, prześladują was i mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Błogosławieni jesteście. No i później jest cieszcie się, radujcie się, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Dlatego musimy mieć tego świadomość, ale też zobaczcie, jaka jest nadzieja, że każde to czytanie z Apokalipsy jest mocne, twarde, uderza, po to, żeby nas oczyścić i wezwać do przemiany życia i serca, a jednocześnie jest pełne nadziei. Bóg wzywa do oczyszczenia, do przemiany, do nawrócenia, do powrotu do pierwotnej miłości, do podjęcia pierwszych czynów. Bądź więc gorliwy, nawróć się, których kocham, karcę i ćwiczę. Dlatego odbieraj to jako karcenie ku nawróceniu, co przeżywasz, i jako wyraz mojej miłości, bo jak czasami cię w czymś nie wstrząsnę, to się nie zmienisz, nie nawrócisz. Każdy z nas ma takie rzeczy, że jeśli nie zostanie wstrząśnięty, to się nie nawróci. Ze mną na pierwszym miejscu, bo mamy takie schematy myślenia ukonstytuowane, gdzieś tam w głowie utwierdzone, że myślimy, że jest wszystko okej, w porządku, że nie ma problemu, że jesteśmy całkiem na poziomie. A Pan Bóg mówi: nie, jeśli nie masz całego serca dla mnie, jeżeli nie kochasz mnie całym sercem, całą duszą, ze wszystkich sił swoich, jeżeli nie masz w nienawiści ojca, matki, syna, córki, nadto i siebie samego i wszystkiego innego, w nienawiści nie oczywiście jakiejś chorej, emocjonalnej, niszczącej, ale w sensie, że jeśli kogoś bardziej kochasz niż mnie, No nie możesz, nie nadajesz się do Królestwa Bożego, nie możesz iść za mną. I słuchajcie, te słowa nam przelatywały, z jednym uchem wylatywały, drugim wylatywały. Do dzisiaj wielu ich nie rozumie, jeszcze więcej ich. I ta reszta Izraela, która nam została w Kościele, być może i na pewno będzie jeszcze bardziej przetrzebiona. Ale jeśli nie będzie dzisiaj całego serca dla Pana Boga, jeśli nie będzie gorliwej modlitwy, nie jako zasługiwania, ale jako wyrazu miłości, jeżeli nie będzie pójścia na całość za Panem Jezusem, słuchajcie, to, to po prostu rozejdziemy się, to, to znikniemy. Dzisiaj trzeba, żebyśmy my stanęli w miejscu tych proroków dwóch. Kim są ci dwaj prorocy z Apokalipsy? To my jesteśmy. To my jesteśmy. I teraz ostatnia myśl to zmiana sposobu myślenia. I to jest dzisiejsza Ewangelia, że jeżeli podejdziemy tak po ludzku, emocjonalnie, wiecie, a najczęściej te pierwsze nasze porywy emocjonalne są ludzkie, to będzie tak jak z Piotrem, który z-, został pochwalony za to, że wyznał: Tyś jest Mesjasz, Syn Boga żywego. Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie ciało i krew ci objawiły, ale Ojciec mój, który jest w niebie. A za chwilę, kiedy Pan Jezus zapowiadał śmierć, że będzie prześladowany, to powiedział: Panie, nigdy to nie przyjdzie na Ciebie. I to były emocje. Każdy z nas by tak powiedział. I co usłyszał? Zejdź mi z oczu, szatanie. Nie w sensie, że jesteś opętany, ale zejdź mi z oczu, przeciwniku, bo jesteś mi zawadą, przeszkodą. Czyli nasze ludzkie myślenie jest przeszkodą. Dlatego trzeba punktować siebie w tym ludzkim myśleniu, zwłaszcza w tych pierwszych reakcjach emocjonalnych naszych, bo one są najczęściej ludzkie, dlatego nie wolno iść za emocjami i za tym, co pierwsze. Ja się sam na to nabieram, ja sam codziennie popełniam te błędy i najczęściej widzę po fakcie. Czasami w trakcie, rzadko przed, jak się zbliża. Ale to nie zwalnia mnie od tego, żebym się dzielił z tym, co Słowo Boże nam przekazuje. I teraz zobaczcie, jak Saduceusze próbowali w ludzki sposób zagiąć Pana Jezusa, wykazać Mu jakąś nielogiczność, czyją żoną będzie ta niewiasta. Paradoks polegał na tym, że w starej historii Izraela na wielomęstwo się zgadzali, ale wielożeństwo to już nie było dopuszczone, no nie? Ale to tak z drugiej strony. Natomiast Pan Jezus im wykazał, słuchajcie, jesteście w błędzie, bo to jest, są inne kryteria. Kto jest obywatelem Królestwa Bożego, inaczej myśli, inaczej kształtuje swój charakter, emocjonalność na wzór Pana Jezusa. A Pan Jezus miał relację z Ojcem i całe noce spędzał na modlitwie i z Nim się spotykał.
I On uczy nas: miłujcie nieprzyjaciół waszych, dobrze czyńcie tym, którzy was prześladują, błogosławcie, a nie złorzeczcie. Jeżeli nieprzyjaciel twój cierpi głód, nakarm go. Jeśli jest spragniony, napój go. Jeśli jest nagi, przyodziej go. Węgle żarzące zgromadzisz nad jego głową, ale nie do ciebie należy pomsta, ale do Boga. I to nie będzie zemsta, tylko to będzie palenie w jego sercu po to, żeby się nawrócił i zmienił. Tylko po to Bóg dozwala przeżywać trudne i przykre konsekwencje. A ty masz iść w tę stronę, tak jak Jezus, który z krzyża, dopiero co będąc ukrzyżowanym, wołał: Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią.